Puścisz tak, zobacz tutaj na kawiarenkę.
Dobra. No.
Tam siadaj, tam siadaj.
Tu siadaj.
Nie, bo zaraz ci powiem dlaczego.
No.
Przesuń się trochę, usiądź.
O. No powiedz, przywitaj.
Rycerzy trzech, Kmicic Wołodyjowski Zagłoba, gnębi nas pech. Wszystkim nam się Edytka podoba, podoba.
Edyta podoba.
E, witamy na basenie w Morągu.
<laughs> Witam w Morągu. Andrzej i Wojtek są pierwszy raz. Dziękuję wam, że przyjechaliście
E,
To my dziękujemy Tobie, że nas tu
serdecznie.
zespół The Best, firma, firma Perfect i
zabrałeś.
Ubezpieczenia i, i imprezę yy, Elbląg, tak.
Ubezpieczenia Perfect i Imprezy Elbląg. To jest.
No i nasza Edy, Edyta. A, schowana, dobra.
No i pływaliśmy i sauny, fajnie było.
Mogę nie oddawać.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy z Morąga.
I to tam jeszcze z przodu trochę całkiem, no.
Pozdrowienia z Morąga dla Elbląga.
No, z przodu.
A, fajnie powiedziałeś, nie? Właśnie to Zagłoba, nie?
Ja jestem Zagłoba, ty jesteś Wołodyjowski.
No, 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 no.
A on jest Zagłoba.